Czasami myślimy, że koty są chłodne, nieprzewidywalne i dystansujące się. Ale prawda jest taka, że kiedy kot wybiera kogoś, to naprawdę wybiera. Jeśli w pobliżu znajduje się kot, który cię obserwuje, podchodzi, dotyka, a nawet po prostu odpoczywa obok ciebie, wiedz, że nie dzieje się to przypadkowo. Koty są niezwykle wybredne w kwestii nawiązywania więzi. Mogą mieszkać w domu pełnym ludzi, ale zawsze wybiorą jedną osobę jako punkt odniesienia, jako bazę, jako bezpieczne schronienie. A może, nie zdając sobie z tego sprawy, to ty jesteś tą osobą. Ten, któremu ufa. Ten, na którego czeka przy drzwiach. Ten, którego obserwuje w milczeniu, jak ktoś, kto bada znane mu serce. Ale skąd wiesz? Jak możesz mieć pewność, że twój kot postrzega cię jako kogoś wyjątkowego? Odpowiedź tkwi w małych gestach. Pozornie proste rzeczy, takie jak spojrzenie, dotyk, a nawet sposób, w jaki leży, mogą ujawnić więź, która jest o wiele głębsza, niż mogłoby się wydawać. W dzisiejszym filmie odkryjesz 7 wyraźnych oznak tego, że twój kot naprawdę cię kocha. A jeśli zademonstruje choć jedną z nich, możesz być pewien, osiągnąłeś coś wyjątkowego. Miłość cicha, prawdziwa i wieczna. Czy możemy zacząć? Numer 1. Wpatrywanie się i powolne mruganie. Siła kociego kontaktu wzrokowego. Czy zauważyłeś kiedyś, że czasami twój kot po prostu gapi się na ciebie? Czy on tam stoi i patrzy na ciebie, jakby próbował czytać w twojej duszy? Dla niektórych może się to wydawać dziwne. Jednak dla kotów spojrzenie jest głęboką formą komunikacji. W naturze bezpośredni kontakt wzrokowy między dwoma kotami może być oznaką zagrożenia, sporu terytorialnego, a nawet konfrontacji. Dlatego kot, który patrzy ci w oczy bez napięcia, bez strachu, z rozluźnionym ciałem, mówi bez słów: ufam ci. A gdy spojrzeniu towarzyszyć będzie jeszcze subtelniejszy gest, przygotuj swoje serce. Słynne, powolne mrugnięcie, to powolne, niemal senne mrugnięcie, jest kocim odpowiednikiem pocałunku. To tak jakby mówił: jestem tu z tobą w pokoju. Jeśli chcesz odpowiedzieć, zrób to samo. Spójrz na niego łagodnie i powoli mrugnij. Ten mały gest tworzy cichy pomost między wami dwojgiem. Moment czystej więzi. I nie popełnijcie błędu. Koty obserwują wszystko. Zwracają uwagę na mowę ciała, ton głosu, ruchy. Kiedy patrzą na ciebie spokojnie, rejestrują, ten człowiek jest godny zaufania. Więc następnym razem, gdy twój kot spojrzy na ciebie tak, jakby świat wokół niego się zatrzymał, uśmiechnij się. Być może mówi na swój sposób: jesteś mój. Kropka. Numer 2. Odsłonięcie brzucha. Ostateczny znak pewności siebie.
Jeśli jest jakaś scena, która roztapia serce każdego nauczyciela, to jest to właśnie ta. Kot podchodzi bliżej, rzuca się na bok, przewraca się na bok i pokazuje brzuch. Łapy w górze, zrelaksowany wygląd, miękkie ciało. Brzmi to niemal jak zaproszenie, prawda? Ale bądź ostrożny. Gdy kot pokazuje brzuch, nie prosi się tam o pieszczoty. Przynajmniej nie zawsze. W przeciwieństwie do psów, które zwykle pokazują brzuch na znak uległości lub chęci do zabawy, dla kotów gest ten jest symbolem całkowitego zaufania. Brzuch jest najbardziej wrażliwą częścią ciała kota. Istnieją organy witalne i oni o tym wiedzą. Kiedy więc twój kot kładzie się obok ciebie na plecach, mówi: czuję się tu bezpiecznie. Nie muszę być czujny. Ufam ci. Niektóre koty pozwalają nawet na delikatne głaskanie w tym miejscu, ale inne wolą po prostu to okazywać bez dotykania. I to jest w porządku. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że ta przesyłka jest prezentem. Jeśli twój kot często tak robi w twojej obecności, zwłaszcza gdy jesteś w pobliżu, nie wymuszając na nim kontaktu, możesz czuć się wyjątkowy. Jesteś kimś, kogo wybrał jako bezpieczne terytorium. Więc nawet jeśli nie jest to dosłowne zaproszenie do okazywania uczuć, to gest ten wyraża o wiele więcej, niż mogłyby wyrazić słowa. Tutaj, u twego boku, mogę pozwolić sobie na obniżenie gardii. Numer 3. Dotknij nosa. Kiedy cycek jest czymś więcej niż tylko słodkim. Znasz ten magiczny moment, kiedy twój kot powoli się zbliża. Wącha twoją dłoń, a potem dotyka nosem twojego palca. To gest prawie niezauważalny, ale miłośnicy kotów wiedzą, jak bardzo ten gest potrafi rozgrzać serce. I nic dziwnego. Ten delikatny gest, słynne puknięcie w nos, oznacza coś więcej niż tylko miły gest. To rytuał zaufania. Nos kota jest wyjątkowo wrażliwym miejscem. Pełen zakończeń nerwowych, jest dla nich jednym z najbardziej intensywnych sposobów poznawania świata. Dlatego też pozwolenie komuś zbliżyć się do tego obszaru lub dobrowolne dotknięcie go jest oznaką głębokiego zaufania. Kiedy kot dotyka twojego nosa, robi coś, co w kocim języku byłoby odpowiednikiem przyjacielskiego powitania. Jest to rodzaj intymnego cześć, zarezerwowanego dla osób należących do najbliższego kręgu. Jeśli pozwala na taki kontakt tylko z tobą, a nie z innymi osobami w domu, traktuj to jako przywilej. To jest taki tajny kod między wami dwojgiem. Co więcej, gdy kot podchodzi do nas, aby nas dotknąć, jest zrelaksowany, ciekawy, otwarty. Nic tam nie jest wymuszone. To on wybiera moment. Więc następnym razem, gdy twój kot cię pogłaszcze lub pozwoli ci delikatnie się pogłaskać, cieszyć się, ponieważ ten brzęk niesie ze sobą ciche przesłanie. Ufam ci tak, jak nie ufam prawie nikomu.
Numer 4. Podążanie za tobą po domu. To nie obsesja, to więź. Idziesz do kuchni, a on idzie za tobą. Idź do łazienki, a on czeka przy drzwiach. Siadasz na kanapie, a on tam jest, siada obok. Jeśli to brzmi znajomo, wiedz, że nikt za tobą nie goni, tylko cię kocha. Kiedy kot decyduje się podążać za tobą po domu, nie oznacza to, że jest po prostu ciekawy tego, co robisz. Mówi na swój sposób. Podoba mi się twoja obecność. Czuję się dobrze w twoim towarzystwie. Wiele kotów jest wyjątkowo wybrednych. Spotykają się ze wszystkimi, ale głęboką więź nawiązują tylko z jedną osobą. I często to właśnie za tą osobą podążają jak za cichym cieniem. Wiedzą, gdzie zazwyczaj przebywasz, rozpoznają twoje przyzwyczajenia i nawet przewidują twoje ruchy. Niektórzy nawet czekają na ciebie w łazience, towarzyszą ci w drodze do łóżka lub kładą się, gdy idziesz do toalety, po prostu po to, byś nie wyszedł bez czułości. To nie jest niepokój. To jest więź. To rodzaj zachowania, które w naturze koty wykazywałyby wyłącznie w obecności innego członka rodziny kotów. Kogoś, komu ufają i z kim mogą dzielić terytorium i chwilę. Jeśli twój kot chodzi za tobą po domu, nawet o nic nie prosząc, po prostu być z tobą. Przyjmij ten cichy gest z wdzięcznością. Ponieważ mówi ci coś cennego. Tam, gdzie jesteś ty, ja też chcę być. Numer 5. Inicjowanie uczuć z własnej woli. Gdy łamie własny schemat. Niektóre koty są z natury uczuciowe. Lubią być trzymane, trzymane ponownie, a potem trzymane jeszcze bardziej. Inni jednak są bardziej powściągliwi. Obserwatorzy. Trzymają się blisko, ale nie oddają się całkowicie. Aż pewnego dnia, zupełnie niespodziewanie, podchodzą bliżej, opierają się o ciebie, wdrapują się na twoje kolana, mruczą, jakby to zawsze było czymś naturalnym. I wtedy zdajesz sobie sprawę, że coś się zmieniło. Kiedy kot, który zazwyczaj trzyma się na dystans, z własnej woli postanawia zainicjować kontakt. To coś więcej niż uczucie. To wyraźny znak, że darzy cię głębokim zaufaniem. Może to być delikatne skinienie głową, nagłe mruczenie, a nawet klasyczny gest ugniatania chleba łapkami. Gest, który szczenięta wykonują, gdy czują się komfortowo obok matki. Jeśli robi to w twojej obecności, to dlatego, że postrzega cię jako bezpieczną przystań. Im bardziej będzie cię szukał w takich chwilach, tym silniejsza będzie więź między wami. Dowiedział się, że bycie u twego boku jest synonimem spokoju, uczucia i ochrony. Ale bądź ostrożny, to zawsze pochodzi od niego. Sekret tkwi w szacunku do czasu, nastroju i przestrzeni. Bo gdy uczucie pojawia się spontanicznie, jest prawdziwe, rzadkie i należy wyłącznie do ciebie. Jeśli twój kot kiedykolwiek ci to zrobił, gratulacje! Przekroczyłeś niewidzialną barierę i wkroczyłeś na terytorium prawdziwej kociej miłości.
Numer 6. Pozwól się szczotkować lub lizać. Rytuał wzajemnego zaufania. Koty są ekspertami w dbaniu o siebie. Spędzają godziny dziennie na lizaniu się, czyszczeniu i poprawianiu każdego małego włoska. Higiena jest częścią instynktu, a także ochrony. Dlatego pozwolenie innej istocie na dotknięcie swojego ciała podczas tego rytuału jest bardzo rzadkim aktem zaufania. Jeśli twój kot pozwala ci się czesać, nawet przez kilka minut, oznacza to, że czuje się u twojego boku całkowicie bezpiecznie. W takiej chwili jest bezbronny, ale wie, że przy tobie może obniżyć gardę. Co więcej, niektóre koty posuwają się dalej. Po szczotkowaniu lub nawet w czasie relaksu zaczynają cię lizać. Łapy, dłonie, ramiona, czasami nawet twarz. Tego typu zachowanie, zwane allogroomingiem, zdarza się między kotami, które mają ze sobą bardzo silną więź. Na wolności zwierzęta liżą się nawzajem, aby zacieśnić więzi, rozsiewać zapach grupy i okazywać sobie wzajemną troskę. Jeśli więc twój kot ci to robi, wiedz, że traktuje cię jak członka swojej rodziny. Gest ten jest czymś więcej niż wyrazem sympatii. Jest sposobem powiedzenia: jesteś jednym z moich kropka. Więc nawet jeśli szczotkowanie jest krótkie lub lizanie pojawia się znikąd. Cieszyć się, ponieważ bierzesz udział w świętym rytuale w kocim świecie, rytuał zaufania i prawdziwej miłości. Numer 7. Podziel się kryjówką. Rzadkie zaproszenie do sekretnego świata kota. Każdy kot ma swoje sekretne miejsce. Ten mały kącik, gdzie nikt go nie dotyka, gdzie znika na całe godziny, gdzie tylko on wie, że jest. Może znajdować się pod łóżkiem, w szafie, za kanapą. To jest schronienie. Prywatne terytorium, na którym czuje się naprawdę bezpiecznie. I właśnie dlatego, że jest to przestrzeń tak prywatna, zazwyczaj nie jest udostępniana innym osobom. Chyba że ufa bardzo. Jeśli twój kot zaprasza cię, nawet dyskretnie, do wejścia w to miejsce, jest to potężny gest. Być może obserwuje cię stamtąd i cicho miauczy lub przytula się, gdy jesteś w pobliżu. Albo najbardziej symboliczna rzecz ze wszystkich. Ukrywa się, ale pozwala ci się zobaczyć. Albo nawet pozwala podejść bliżej, bez ucieczki. To coś więcej niż tylko kwestia miejsca. To zaproszenie do stania się częścią jego intymnego świata. Tak, koty są terytorialne. Ale co ważniejsze, są emocjonalne. Kiedy dzielą się z tobą bezpiecznym terytorium, mówią: dzięki tobie nawet moje najskrytsze miejsce jest bezpieczne.
Jeżeli kiedykolwiek ci się to przytrafiło, choćby raz, zrozum. Nie jesteś tylko człowiekiem jedzenia. Jesteś obecnością, która uspokaja, chroni, sprawia, że czuje się jak w domu, gdziekolwiek jesteś. Numer 8. Kiedy gest wart jest tysiąca słów. Subtelne odczytywanie sygnałów. Koty nie mówią kocham cię słowami. Nie wskakują ci na kolana, krzycząc z radości. Nie piszą SMS-ów i nie zostawiają miłych liścików na lodówce. Ale oni rozmawiają. Przemawiają poprzez swoje ciała, spojrzenie, poprzez wybór, gdzie i z kim chcą być. W świecie kotów każdy gest ma znaczenie. Lekkie skinienie głową, delikatne mruczenie, prosty gest położenia się obok ciebie. Wszystko to jest sposobem powiedzenia. Czuję się dobrze w twoim towarzystwie. Nawet lekkie głaskanie, ledwo słyszalne miauczenie, albo ten moment, gdy patrzy na ciebie przed pójściem spać. Te szczegóły razem wzięte ujawniają coś potężnego. Jesteś częścią jego życia. Często przyzwyczajamy się do tych znaków i nie zdajemy sobie sprawy, jak są one cenne. Bo gdy kot ufa, nie musi robić zamieszania. Po prostu tam jest. Język kociej miłości jest cichy, ale stały. Zależy to od tego, kogo wybiera, komu towarzyszy, na kogo czeka, kogo pozwala dotykać. Więc następnym razem, gdy twój kot położy się obok ciebie lub będzie podążał za tobą po domu bez wyraźnego powodu, pamiętaj, to jest miłość. To najczystsza i najbardziej dyskretna forma uczucia, jaką potrafi zaoferować. I zostałeś wybrany, aby to otrzymać. Czasami poświęcamy tak dużo czasu próbom zrozumienia kotów. Kto zapomina po prostu czuć. Poczuj, kiedy dotykają nas głowami. Gdy leżą blisko, w ciszy. Kiedy chodzą za nami po domu, nie chcąc niczego w zamian. To drobne gesty, ale w świecie kotów oznaczają one wielkie słowa. Niczego nie wymuszają. Nie sprawiają przyjemności z poczucia obowiązku. Jeśli twój kot ci ufa, to dlatego, że wybrał takie zaufanie. A ten wybór nie jest byle czym. Jest to wynik czasu, szacunku, troski. To dowód na to, że ze wszystkich ludzi na świecie to właśnie w tobie dostrzegł coś, co sprawiło, że poczuł się bezpiecznie. Być może nigdy nie usiądzie ci na kolanach. Być może nigdy nie zaakceptujesz głaskania po brzuchu. I to jest w porządku. Ponieważ miłości kota nie mierzy się intensywnością uczucia, ale szczerością gestu. Jeśli u twojego kota występuje przynajmniej jeden z objawów, o których tu wspomnieliśmy, świętuj. Jesteś dla niego kimś wyjątkowym. Jesteś punktem odniesienia. Jesteś w domu. A teraz powiedz mi, którą z tych oznak pokazał ci twój kot? A może jest jakiś inny szczególny gest, który wykonuje tylko on?
Zostaw komentarz, chętnie poznamy Twoją historię. A jeśli ten film pomógł Ci lepiej zrozumieć cichą miłość Twojego kota, nie zapomnij go polubić, udostępnić innym miłośnikom kotów i zasubskrybować kanał. Ponieważ właśnie w tym miejscu miłość do kotów przemawia najgłośniej, nawet wtedy, gdy nic nie mówią. Ślady łap.